Witam.
Notorious czy Tupac?
Słucham?
Notorious czy Tupac?
Tupac.
Last, last uh, play.
What?
You crashed into Swarnas with this leg.
I crashed everywhere. Dla Masia muszę zrobić.
Dla kogo?
Dla Kaspra Masiaka w nowym klubie.
Dobra.
Pozdrawiamy go serdecznie, Masia. Na boisku, na boisku.
Moje stanowisko jest to asystent kierownika pierwszej drużyny.
No powiedz mi, czy to było zawsze twoje stanowisko, czy... czy...
No tak, na to stanowisko aplikowałem i, i na tym stanowisku jestem do tej pory.
Okej.
Zakres jakichś tam funkcji się, znaczy obowiązków się zmieniał, no ale, ale na papierze jest do tej pory.
Do tego jeszcze dojdziemy. A powiedz mi, jak wygląda początek twojej przygody z piłką nożną?
No, początkiem mojej przygody z piłką nożną jest właśnie Raków. Nigdy wcześniej nie pracowałem w piłce nożnej. Przed Rakowem pracowałem w firmie ubezpieczeniowej w Czechach. Cztery lata po powrocie do Polski. W sumie no, przeglądałem sobie Facebooka i na, na fanpage'u Rakowa znalazłem to ogłoszenie o pracę. Wysłałem C V, no i będąc na wakacjach w Gdańsku dostałem pierwszy telefon z Rakowa. <laughs> Tak to wyglądało. Jeszcze wtedy pierwszy kierownik mój Piotr Maćkowiak, którego pozdrawiam serdecznie.
I ile już tych zgrupowań za tobą liczyłeś?
Oj, przestałem liczyć na dziesięciu. Jakoś na przedostatnim obozie chyba dobiłem do dziesięciu. No bo to wiadomo, no dwa, czasem więcej niż dwa w roku. No jestem tutaj szósty sezon, także trochę się ich nazbierało.
Pamiętam historię z kluczykiem z Hiszpanii sprzed pół roku. E, jak, <laughs> jak zaginął, ale, ale to jest taka pierwsza, co mi na myśl przychodzi, po prostu jest najświeższa, nie?
No w sumie no była taka. Hmm.
Ale to teraz nie wiadomo, czy, czy to Kamil zgubił, czy to było z mojej winy. <laughs> Ale to Kamil szukał tego kluczyka.
Czyli jednak to, czyli jednak to.
Kamil kierownik. Szukaliśmy kluczyka od wypożyczonego auta. Eee, no ja nie jeździłem ostatni tym autem, <laughs> także ja go nie zgubiłem. A to, że znalazł się u mnie w łóżku gdzieś tam w pościeli, to, to nie jest moja wina. <laughs>
Do twoich obowiązków należy też pilotowanie drona. Powiedz mi
Tak, ten, ten obowiązek, e, tak jakby no, zostało mi to przekazane no, około rok temu, tak, niecały rok temu. Zostałem pilotem drona. Mm, no, treningi od kiedy przyszedłem były zawsze nagrywane dronem, tak. Zawsze był ktoś, kto, kto pilotował drona, no od, od prawie sezonu jestem to ja. E, dron jeszcze żyje. E, dron jeszcze nigdzie nie wpadł na drzewo. Zdarzały się już jakieś takie sytuacje, e, powiedzmy na styku.
na styku. Okej, okej, znam temat.
<laughs> Ale, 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 ale to cały czas jest ten sam dron.
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry. Halogen.
Day three. Mucho calor.
Let's go.
Dzień, dzień, dzień.
Dzień, dzień trzy.
Dzień trzeci.
E, trzeci dzień.
Trzeci.
Trzeci. Bardzo, bardzo, bardzo ciepło, bracie.
Bardzo ciepło, ciepło,
Bardzo ciepło.
Sauna, sauna.
If I could train with no t-shirt, I would train with no t-shirt.
Co? Wiesz, że po co piszę codziennie? A, no bez kitu. Gdzie jest Kuba? Kuba. Kuba.
forty for you, no problem.
O, oficjalnie przepraszam. <laughs> Bo do, do, do Karola mówię rano, że kurde, Kuba będzie codziennie pisał, że mamy wziąć kamizelki.
No.
Ja mówię, przecież tak każdy wie, że trzeba wziąć. I nie wziąłem.
I co, że zapomniałem, no.
<laughs> I nie wziąłem.
Dlatego wam przypominam codziennie.
Ale Karol, dobra, dobra firma. Poprosiłem, wziął.
Ale zawsze mam przygotowane coś ekstra, jakbyście zapomnieli i ktoś by nie doczytał.
Zimno dzisiaj.
Aue. Bomba.
Albo banana jakiegoś.
Keep to the side. Push from the ground. Hey guys, crossover, step, deceleration, forward, dynamic move. Yes, push from the ground. Brawo, Mikey. Easy come back.
Buduj, buduj mnie, potrzebuję tego.
Przed... Popsikałem się u fizjo.
I like the, the guys here, dressing room. In Greece, you said you told me about Greece. I need sunglasses in Greece, right? I bring you weather, but I need also sunglasses.
In Greek you have special type of coffee with, with it like sparkles?
Yes, yes. Fred espresso. Fred espresso. No, it's uh, iced coffee.
You have your private guide here, Stratos.
Yes.
Is this helpful to have friend like this in team?
Of course, of course. Where's he? He's the best guy. He's the best guy. <laughs> So, as an older guy, he need to learn me, to teach me. He needs to show me the way, you know.
Who from the team you remember the most? Aside from the Stratos.
Aside of Leo. <laughs> No, Leo. <laughs> You cannot forget Leo, I think.
Leo, which part you like the most from the
When we play eleven against eleven, free game is the best. Sorry?
penalties?
Also penalties. And also I like the recovery a lot.
This part?
The massage, massage. <laughs> After. <laughs>